Witam, z tej strony GieNkoV, a to kolejny odcinek z serii Let's Play Mindcrack. Zapraszam. Tak więc może na początek zaprezentuję Wam, to jest mój magazyn. Póki co znajdą się w nim 4 skrzynie na, jak widzicie, różne przedmioty, posegregowane oczywiście. Jak możecie też usłyszeć, zmieniłem mikrofon i wyraźnie mnie słychać. Także to na pewno będzie na plus. Oczywiście te skrzynie długo tu na pewno nie postoją, gdyż zamienię je na nowy rodzaj skrzyni, który zaprezentuję jeszcze w tym odcinku, a są to skrzynie żelazne. Ja posiadam. Tak, są. Skrzynia żelazna, Iron Chest. Jak widzicie, w niej jest, można zbudować w ten oto sposób. I jedna taka skrzynia mieści tyle, co dwie drewniane. Także zajmuje mniej miejsca, ma większą pojemność i można je kłaść obok siebie w rządku. Kolejną dobudówką do mojego domu jest... Tu będą głównie stać maszyny. W tym odcinku zamierzam kilka zbudować. I tu będzie właśnie ich miejsce. Moja farma, jak widzicie, na razie stoi jak stała. Trochę między tym odcinkiem a poprzednim się nią zaopiekowałem. Jak widzicie, urosło mi trochę flaksu. I są dwie możliwości go zebrania. Możecie uderzyć w górną część i wypadnie wam nić oraz nasiona, a możecie też zniszczyć go od podstawy. Wtedy możecie uzyskać więcej nici i więcej nasion. Obie opcje są dobre, a jeżeli zetniecie tylko górę, to szybciej wam odrośnie. Zebraną kukurydzę możecie wypalić w piecu i da wam to... Zebrana kukurydza to corn oczywiście. I zaraz ją przepalę w piecu i zobaczycie, co z niej mi się wytworzy. Jako że węgiel to cenny surowiec, gdy mamy wiele modów technicznych, a Mindcrack posiada ich naprawdę mnóstwo, warto założyć farmę drzewek już na początku gry. Jak widzicie, mam tu trochę drewna i zacząć wypalać węgiel drzewny. I nim wszelkie jedzenie czy surowce można spokojnie wypalać, gdyż jest to surowiec odnawialny. A węgiel takim nie jest. I tu właśnie wypalam kukurydzę, która da mi kobocorn, cokolwiek to znaczy. Ale w każdym bądź razie można to zjeść. Uzupełnia to chyba 2,5 paska głodu.
Także no, szybsza w produkcji od chleba, tylko wymaga wypalenia w piecu. Jak widzicie na moim pasku narzędzi znajdują się różnokolorowe narzędzia. Są one dodawane przez mod redpower i możemy je zrobić z następujących tych trzech oto z rubinów, szafirów i zielonych szafirów. I właśnie zademonstruję, jak zrobić przykładowy na przykład kilof. Po prostu układacie je tak, jakbyście robili zwykły kamienny albo żelazny i otrzymujecie kilof. Oczywiście z tych surowców można jeszcze uzyskać kosę, a większą ilość dostępnych materiałów możecie zobaczyć w NEI. Tak więc wszystkie dostępne narzędzia można wykonać z rubinów oraz szafirów. Plus jeszcze możemy uzyskać piłę, ale o tym wspomnę później. Nie wspomniałem bardzo ważnej rzeczy, mianowicie wytrzymałość narzędzi wyrobionych z rubinów oraz szafirów jest wytrzymałość diamentu oraz szybkości narzędzi diamentowych, lecz niestety tym kilofem nie możemy wykopać obsydianu. I tu właśnie zademonstruję, jak można szybko wykopać tymże kilofem surowce. Na ten przykład złoto. O, dostałem właśnie achievement. Warto po prostu już na początku gry stworzyć sobie takie narzędzia, gdyż naprawdę nie są one drogie w wykonaniu, a rubiny oraz szafiry możemy znaleźć poniżej poziomu 30. Jeżeli używacie modu gregtech, to ten oto mod zmienia sposób, w jaki generowane są niektóre surowce, głównie te, które dodaje właśnie gregtech, a także zwyczajne. I nie spotkacie po prostu w niektórych biomach, tak widzicie, teraz jestem w biomie dżunglowym, w dżungli boksytów, a te są bardzo ważne, jeżeli zamierzacie zacząć zabawę z Industrial Craftem. Boksyt wygląda przynajmniej na moim teksturpaku tak, a można go wykorzystać m.in. do otrzymania aluminium dust, czyli proszku sproszkowanego aluminium. A to z kolei jest bardzo ważne w produkcji sztabek aluminium, które można wykorzystać między innymi, już wam pokażę, no chociażby w generatorze geotermalnym. To jest ten zwykły, który daje nam Industrial Craft. Lub chociażby również można wykorzystać do generatorów wiatrowych, a także wodnych. I właśnie tu mam przykład generowania tychże surowców. Jak widzicie, teraz jestem na granicy między dżunglą a zwykłymi polami. I między innymi właśnie na polach generują się nam te oto boksyty. Wyglądają one tak. I zazwyczaj generowane są w dużych ilościach, bo w dużych ilościach też będziemy je potrzebować. Jeżeli spędzacie dużo czasu na kopaniu w kopalni i szybko wam wypełnia się cały ekwipunek i musicie wracać, to Forestry ratuje nas w tym wypadku i dodaje nam plecaki. Po dwa rodzaje są małe i troszkę większe, ale te większe są oczywiście droższe i trzeba niestety trochę się wysilić, żeby taki zrobić. Ale podstawowe są naprawdę bardzo tanie i nie trzeba dużo, aby wykonać sobie na przykład Miner's Backpack, czyli taki plecak, który będzie nam zbierał głównie rudy. Potrzebujemy do niego 4 nici, dwie dowolnego koloru wełny, skrzynię oraz dwie sztabki żelaza, które mam akurat przy sobie. I w tym momencie właśnie wykonam taki plecak. Żelazo, nici i dowolnego koloru wełna daje nam plecak. Warto go mieć na pasku, chociaż nie jest to wymagane. Po kliknięciu prawego przycisku myszy otwiera nam się jego ekwipunek. Oczywiście zwykły kamień, który wykopujemy tam, nie jest, że tak powiem, dozwolony, ale na przykład gdybyśmy wzięli, wezmę jakieś przykładowe rudy, żelazo, złoto, cyna, węgiel. Jeżeli wyrzucimy je i spróbujemy zebrać, to oczywiście wszystko nam zbierze, ale jak widzicie, nie ma tego teraz w ekwipunku, gdyż wylądowało oto w plecaku.
Plecak ma także również kilka trybów. Ten tryb to, jak widzicie po prawej na nim jest kłódka i teraz nie będzie on zbierał tych przedmiotów. Tak jak widzicie, teraz trafiły one wprost do mojego ekwipunku. Mamy tryb receiving, czyli teraz będzie zbierał, jak widzicie. Mamy tryb resupply, czyli na przykład gdybyśmy, no to się akurat w tym plecaku nie przydaje, ale gdybyśmy mieli plecak diggers, który nam będzie właśnie zbierał cobble, piasek, dirt i takie różne inne, to ten tryb będzie nam uzupełniał, ciągle będziemy mieli na pasku dany stack na przykład kobla. No i właśnie teraz wykonam taki plecak i zobaczycie, jak to wygląda w praktyce. Do jego wytworzenia potrzebny jest nam kamień, no i oczywiście skrzynka, 4 nici i dwie sztuki dowolnego koloru wełny. O, i oto nasz plecak. Ten akurat się bardzo przydaje, gdyż będzie nam właśnie zbierał, tak jak mówiłem, cobble, dirt i tym podobne rzeczy. Naprawdę bardzo się przydaje, gdyż to zazwyczaj cobblestone zajmuje nam najwięcej miejsca w ekwipunku. No i właśnie tryb, o którym mówiłem, czyli resupply. Jeżeli mielibyśmy no zademonstruję to w praktyce. Jak widzicie, od razu uzupełnił mi się stack kobla na pasku i gdybym teraz go zaczął gdzieś układać, to jak widzicie, ciągle będzie on uzupełniany z tego, co znajduje się w plecaku. Naprawdę bardzo przydatna funkcja, jeżeli coś budujemy, a nie chcemy ciągle do niego sięgać. Jeszcze jedną bardzo ważną funkcją plecaka jest możliwość bardzo szybkiego zrzutu tego, co się w nim nagromadziło, do skrzynek. Aby to wykonać, przytrzymujemy klawisz Shift i klikamy prawym przyciskiem myszy na skrzynię. I wszystko, co mieliśmy w plecaku, automatycznie wylądowało w skrzyni. Jak widzicie, wypalam w tym momencie trochę cegieł, gdyż zamierzam zbudować moją pierwszą wieloblokową strukturę z modu Railcraft, a będzie to Coke Oven, którego zaraz Wam przybliżę, ale zanim to nastąpi, chciałem Wam pokazać, jak łatwo możemy sobie ułatwić życie, wykorzystując do tego mod redpower. Mianowicie możemy zbudować coś takiego. A jeszcze brakuje mi desek.
Jest to Project Table. Jest to trochę lepszy normalny crafting table, z tą różnicą, że ten posiada swój własny ekwipunek. I możemy na przykład, tak właśnie teraz to wykonam, umieścić dany wzór craftowania czegoś na tym oto okienku i po zamknięciu interfejsu dany wzór nam po prostu zostanie tak, tak go ułożyliśmy. Nie wylecą nam po prostu wszystkie przedmioty. I do zbudowania Coke Ovena będę potrzebował trochę piasku, który gdzieś miałem ze sobą. O, jest. Coke Oven składa się z 26 Coke Oven Bricks, które buduje się oto w ten sposób. Fajną funkcją NEI jest to, że mamy w prawym dolnym rogu każdego przepisu ten oto pytajnik, który po kliknięciu przeniesie nam, w tej wersji jest to chyba zbugowane, jak widzicie, jest to trochę przeniesione w lewą stronę i brakuje tej części, ale na normalnym crafting table działa to normalnie. Tak więc umieszczę wszystkie teraz składniki, które potrzebuję do pieca w środku Project Table i ułożę ten wzór, który da mi Coke Oven Brick. I teraz wystarczy, że będę klikał lewym przyciskiem myszy i mogę wyciągać tyle pojedynczych bloków, na ile wystarczy surowców na dole. Jak widzicie, ich liczba się w tym momencie zmniejsza. Ja na budowę tego pieca potrzebuję ich 26 i umieszczę go gdzieś tutaj na przykład. Jest to struktura o szerokości 3, długości 3 i wysokości 3. Tak więc 3 na 3 na 3, z tym, że środek jest pusty. Tą część zostawiamy pustą. I gdy postawimy ostatni blok, w tym miejscu powinien pokazać się nam okienko. O, właśnie takie. I w tym momencie możemy klikać w każdym dowolnym miejscu tego oto pieca, gdyż jest to struktura wieloblokowa. Jak widzicie, interfejs nie jest zbyt skomplikowany. Jedyną rzeczą, którą możemy w sumie zrobić na nim jest no chociażby użycie węgla który umieszczamy z tej oto strony. Powinny się nam zacząć wypalać, tak jak teraz widzicie. Jest to bardzo długi proces, więc najlepiej wsadzić cały stack. Po wypaleniu węgiel da nam coal coke. Jest to węgiel, który działa dłużej niż zwykły, normalny węgiel i generuje trochę więcej ciepła, jak widzicie w tym oto okienku. O, możemy jeszcze wypalać drewno na węgiel drzewny. I to chyba tyle, co potrafi nam zrobić ta oto struktura. Oczywiście jeszcze tu mamy miejsce na tak zwany Creosote Oil. Creosote. Wygląda to tak. I używane jest do budowy sieci kolejowych. Głównie do tego, ale możemy też używać tego do rozpalania boilerów, o których no, później będę wspominał. Tak więc, jak widzicie, jest to bardzo długi proces. Najlepiej wsadzić cały stack węgla i zacząć robić coś innego. I właśnie wracamy z wyprawy po surowce. I jak widzicie, w moim plecaku jest on cały wypełniony. Jest tam trochę surowców. No i przenoszenie ich ręcznie zajęłoby niestety dłuższą chwilę, więc wystarczy, że przytrzymam Shift, kliknę prawy przycisk myszy i wszystko ląduje w środku, a plecak jest pusty. I właśnie w tym momencie wypalam trochę surowców, gdyż zamierzam zbudować moje dwie pierwsze, bardziej zaawansowane, że tak powiem, maszyny. A pierwszą z nich będzie Powered Furnace, czyli zasilany piec. A czym będzie zasilany, dowiecie się w następnym odcinku, a w tym go wykonam. Muszę jeszcze wypalić trochę piasku. A potrzebujemy do niego ten oto coil, Redstone Reception Coil. Wykonam go teraz w ilości dwóch, gdyż to nie jedyna maszyna, którą zamierzam w tym momencie skonstruować. Redstone mam, brąz, copper mam, czyli brąz, cegły są, redstone jest, szybko, szybko. Dobrze, mamy, jak widzicie, ta maszynka składa się z machine frame, którą buduje się o tak. I właśnie po to potrzebuję szkło. I potrzebuję też szkło, żeby zrobić sobie jakiś dach może. Tak więc to było chyba tak.
I do środka idzie złoto i otrzymujemy machine frame. I teraz możemy złożyć wszystko do całości w ten oto sposób. Super. Kolejnym urządzeniem będzie pulverizer. Jest to buildcraftowy odpowiednik. Nie wspomniałem, te dwie maszyny są z modu Thermal Expansion oczywiście. Jest to dodatek do buildcrafta. Tak więc kontynuując, pulverizer jest to buildcraftowy odpowiednik, albo raczej thermalcraftowy odpowiednik, jak to się nazywało? Nie kompresora, tylko zapomniałem, wyleciało mi z głowy. Macerator. Jest to odpowiednik maceratora. Z tym, że zasilany jest oczywiście energią z buildcrafta, a nie tą industrialcraftową. I aby wykonać pulverizer, będziemy potrzebować trochę więcej rzeczy, ale mniej więcej budowa jest bardzo podobna, więc potrzebujemy tak, dlatego zrobiłem te dwa Redstone Reception Coily i drugi machine frame, który wykonam w tym momencie. Potrzebny jest także piston, czyli tłok. A buduje się go tak, dla tych, którzy nie wiedzą. I w sumie flint jest. Brąz mamy, czy miedź, przepraszam. Gdzieś tu była miedź. Gdzie ta miedź? A jest. Tak więc mamy obie maszynki. Wszystkie rudy, które możemy w pulverizerze, że tak powiem, przemielać, znajdziecie tutaj. Jest to żelazo, złoto, obsydian, miedź, znaczy brąz, cyna, srebro, lead, nie wiem, co dokładnie to znaczy, ferrous metal i shiny metal, te chyba to ostatnie nie ma aktualnie użycia. No ale zanim skończę jeszcze ten odcinek, umieszczę te maszyny na drugim końcu tego pomieszczenia, czemu nie. W środku będzie pulverizer i jak widzicie, wygląda on tak. Jak łatwo można zauważyć, ma te kolorowe kwadraty z różnych stron. Służą one do konfiguracji wejść, tak, tu mamy wejście na dany surowiec, więc możemy sobie ustawić wejście w każdym dowolnym punkcie oprócz przodu maszyny. Ja go ustawię u góry. Te dwa okienka, czerwone i żółte, służą do... Jest to wyjście, czyli to, co się nam przetworzy, wyjdzie tutaj, a w tym żółtym polu jest Jakaś szansa, że coś dodatkowego się nam wytworzy przy przerabianiu różnych rzeczy. Tak to widzicie tutaj na przykład przy przerabianiu Blaze Roda, o czym możemy 50% szans mamy na otrzymanie sulfur, czyli siarki. Czyli nie zawsze tutaj coś nam się wytworzy, ale czasem tak. Oczywiście te obie maszyny wymagają zasilania, ale jak je zasilę, to już dowiecie się w kolejnym odcinku. I tak samo tutaj ta maszyna też ma konfigurację wejść i wyjść. Również wymagane jest zasilanie. No i to by było w sumie tyle na ten odcinek. Jak widzicie, w moim piecu już trochę węgla się przerobiło. Minęło dosyć sporo czasu, a mam tylko 8 sztuk tegoż lepszego węgla. I trochę Creosote Oil, 4 wiaderka. Tak więc to wszystko na ten odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam. Cześć.